Zawsze, kiedy rozważamy Słowo Boże, musimy mieć świadomość, że nie tylko mówimy o Słowie, czy czytamy Słowo Boże gdzieś, które zaistniało w przeszłości, odnoszące się do przeszłych wydarzeń. Musimy mieć świadomość, że Słowo Boże dzieje się na nowo. Słowo Boże mówi do nas teraz. Kościół daje nam Słowo, Pan Bóg w Duchu Świętym daje nam Słowo Boże na dziś, na tą sytuację, w której jesteś dzisiaj ty, twoja wspólnota, twoje serce, twoja wiara, dla momentu, w którym jesteś w swojej historii, także w swojej wędrówce ku Panu Bogu, tak bardzo jak jesteś blisko albo daleko Boga, tak mocno Słowo Boże chce do ciebie przemawiać. Taki jest też Adwent. Tegoroczny Twój Adwent. Przygotowanie na Boże Narodzenie, na przyjście Chrystusa i szukanie relacji, szukanie drogi do Niego. Pierwsze czytanie to znowu Księga Izajasza, proroka, to druga część księgi, fragment Deutero Izajasza, fragment, który powstał dla wspólnoty żyjącej w wygnaniu, w niewoli babilońskiej. Przypomnijmy, że utracili swoją stolicę, zostali przesiedleni do Babilonu i żyją poddani obcemu władcy, muszą podporządkować władzy swoje życie, nawet porzucić swoje tradycje, obyczaje, swoją wiarę. Nie mogą jej w wolności wyznawać. Ten czas niewoli jest, jak słyszeliśmy w pierwszą niedzielę Adwentu, konsekwencją odejścia Izraela od Boga, konsekwencją braku wiary. Ale oto w dzisiejszym słowie Pan Bóg nie tyle tłumaczy się z tego czasu niewoli, ile szuka rozwiązania. Pokazuje, że ten czas się skończy, ten czas trudny się przemieni. Czas, w którym teraz jest Izrael, czas niewoli, czas uwięzienia, oddalenia od swojej stolicy, od swojej ojczyzny, czas podzielenia narodu skończy się.
Wiemy, że Izrael jest pełen smutku, dlatego już pierwsze słowa Izajasza: pocieszcie, pocieszcie mój lud, mówi Bóg. Ta modlitwa, pocieszcie, pocieszcie, chce pokazać, że On jest tym, który wyzwoli Izraela, który sprawi, że będzie mógł on powrócić do swojej ojczyzny, że czas niewoli się skończy. Przemawiajcie do serca. Przemawiać do serca to znaczy przemawiać do samego wnętrza człowieka, do samej jego istoty, głębi, do tego, co jest takie najbardziej moje we mnie. To bardzo szczególny zwrot, używany bardzo rzadko, jedynie 9 razy w całym Piśmie Świętym, zawsze odnosi się do takiego szczególnego sposobu mówienia Boga. Przemawiajcie do serca i wołajcie do Izraela, że czas jego służby się skończył, że nieprawość, która była konsekwencją, której konsekwencją stało się wygnanie do Babilonu, jest odpokutowana. Przygotujcie na pustyni drogę dla Pana. Wyrównajcie drogę naszemu Bogu. Jakby w tych dwóch zdaniach jest dokładnie ta sama myśl. Przygotujcie drogę, czy wyrównajcie drogę na pustyni, czy na pustkowiu dla Pana, dla Boga. Dwa razy powtórzone jest to samo. To szczególny zabieg biblijnego sposobu mówienia, pokazania, jak bardzo ważne jest to słowo tutaj dwa razy powtórzone. Przygotujcie drogę dla Pana. Zróbcie miejsce w swoim życiu dla Boga. Mówi to do ludzi, którzy żyli w wygnaniu, w Babilonie, a więc mówi, że przygotujcie tę drogę dla Pana, zróbcie miejsce w swoim sercu dla Boga. Niech będzie w nim miejsce dla Niego. Co więcej, niech się podniosą wszystkie doliny, niech się góry obniżą, niechaj równiną staną się urwiska i zbocza strome gładką niziną, bo wtedy objawi się chwała Pana. Oto Bóg przychodzi z mocą. Piękne słowa, pełne nadziei. Przygotujcie drogę Panu. Zawsze, kiedy myślę o tych słowach, widzę takie pomarszczone wzgórza pustyni judzkiej czy Galilei. One też musiały przychodzić na myśl słuchaczom słów Izajasza. Czemu przygotować drogę w sposób taki, że mamy podnieść doliny i góry obniżyć, wzgórza wyrównać? Wyobraźmy sobie karawanę kupiecką, handlową, czy wędrującą rodzinę czy przyjaciół.
Gdy muszą przemierzać kraj, jakiś konkretny teren pokonać, góry są przeszkodą, którą trzeba omijać. One sprawiają, że droga jest dłuższa. Również doliny. Gdy trzeba zejść z wierzchołka, przejść przez dolinę i iść dalej znowu w górę. Bardzo męczy takie ciągłe schodzenie i wchodzenie, a ominąć góry trudno czasem, trzeba przez nie po prostu przejść. Te słowa dla mnie są zawsze taką zachętą do tego, żeby to, co jest jakąś moją doliną, próbować podnieść, wyrównać. To, co mnie jakoś pogrąża, zasmuca, to, co jest dla mnie trudne, samo się nie zmieni, ale mogę próbować ja to zrobić. Z Bożą pomocą, z Bożym wsparciem. Mogę sprawić i mogę o to się modlić, żeby to wszystko, co jest moją doliną, Pan Bóg obniżył. I też to, co jest tą górą czy wzgórzem, czyli to, co bym najchętniej chciał ominąć, okrążyć, a przez co muszę przechodzić. To też ma się stać płaską, piękną drogą. Wyrównajcie drogę dla Pana, gościniec naszemu Bogu. Tutaj w tekście hebrajskim mamy słowa o szerokiej, utwardzanej kamieniami drodze. Dla standardów Starego Testamentu to był rodzaj takiej swoistej autostrady, czyli takiej zupełnie wygodnej, pięknej, drogiej drogi, która była dowodem czy wyrazem jakiegoś bogactwa, czy przemyślenia, która usprawniała znacznie transport. A więc to znaczy dla nas dzisiaj nie jakąś tam ścieżynkę, autostradę. Dla Pana Boga zrób miejsce nie jakieś tam obok serca, nie jakieś tam gdzieś w tle, ale tak na serio. Przygotuj miejsce dla Boga, prostą drogę, szeroką, wielką drogę, aby rzeczywiście bez problemu mógł do ciebie przyjść, bo twoje góry, twoje doliny, twoje ograniczenia, twoje mury, którymi się zamurowałeś, utrudniają Panu Bogu drogę do ciebie. Nie dlatego, że On jest niewszechmogący, że On nie jest w stanie tego zrobić. On szanuje twoją wolność, a to są twoje góry i twoje doliny, które ty musisz naprawić, które ty musisz wyrównać, aby móc się z Nim spotkać. I to słyszymy 6 grudnia, na samym początku Adwentu, już w drugą niedzielę, kiedy przed nami jeszcze pełne 2 tygodnie, takiego ponad 2 tygodnie, takiego szukania rozwiązań.
Dzisiaj musimy sobie postawić jasno pytanie o to, co jest tą doliną, co jest tym wzgórzem, które mam wyrównać dla Boga, co mi przeszkadza w dojściu do Boga, co jest dzisiaj moją barierą, którą ja sobie stawiam między mną a Bogiem. Czy to jest mój grzech? Czy to jest moja praca? Czy to jest moje przyzwyczajenie? Może moja ślepota? Może to, że udowadniam sobie albo udaję, także na spowiedzi, także na modlitwie, że wszystko jest dobrze, a nie jest. Co ciekawe, te same słowa powtarza dzisiaj w Ewangelii święty Jan Chrzciciel, patron tego Adwentu. W tą niedzielę pojawia się na horyzoncie, pojawi się także w przyszłą niedzielę. Początek dobrej nowiny. Słyszymy pierwsze słowa Ewangelii świętego Marka, która będzie nam towarzyszyła przez cały ten rok liturgiczny. Słowa Jana Chrzciciela, który mówi, powtarza te słowa, które słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Jakby pokazując, że to nie wydarzenie z przeszłości, to nie słowa, które odnosiły się tylko do niewoli babilońskiej. Te słowa mówi Jan, pokazując to, kim jest Jezus Chrystus. Że spełnieniem tych słów nie będzie tam dla Izraela kilka wieków wcześniej było powrót, po 40 latach powrót z niewoli babilońskiej. Teraz Jan pokazuje, że te słowa spełnią się w Jezusie Chrystusie, w Jego dziele, w Jego zmartwychwstaniu, w Jego zwycięstwie nad śmiercią. To dlatego mówiłem na początku, że słowa są zawsze aktualne, bo one są także dla nas dzisiaj. Tak jakby dzisiaj między nami stanął Jan Chrzciciel i nam powiedział: przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Co znaczą te słowa dzisiaj dla mnie? Słowa, które trudno usłyszeć. Głos wołającego na pustyni. Wyobraźmy sobie kogoś, kto krzyczy w dużym pokoju, kto krzyczy w kościele. Może być dobrze słyszany, echo rozniesie jego słowa, będzie usłyszany. A pomyślmy o kimś, kto na ogromnej przestrzeni, na świeżym powietrzu, na pustyni zaczyna krzyczeć. To jest głos, który może być w ogóle nieusłyszany, który trudno jest usłyszeć. Jezus jest przedstawiony przez Jana jako baranek Boży, który gładzi grzechy. Mówi to Jan do tych, którzy chcieli przyjść nad Jordan i chcieli przemienić swoje życie. Przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. I to tam przychodzi Jezus. A więc była w tych ludziach decyzja o tym, by coś w sobie zmienić, by zacząć od nowa. I to oni mogą usłyszeć słowa Jana.
Świat nam dzisiaj bardzo konkretnie zakłóca odbiór Bożych słów. Słyszymy różne głosy, krzyki, słowa i pośród tych słów, w takiej pustyni świata, w której żyjemy, czasem trudno usłyszeć to wezwanie do nawrócenia. Próbujemy naprawiać wszystkich, a Jan dzisiaj zaprasza, byśmy naprawili siebie. Na czym polegało to działanie świętego Jana Chrzciciela? To słowo chrzciciel może nas trochę mylić. To nie ma nic wspólnego z chrztem, który przeżywamy w sakramencie Kościoła, gdy zostajemy do niego włączeni przez polanie głowy wodą. Chrzest, który czynił Jan, to chrzest nawrócenia, wezwanie do nawrócenia. Dlatego lepiej może mówić o tym pierwszym znaczeniu czasownika baptizo, nie tyle chrzczę, co zanurzam, zanurzać. Jan Chrzciciel, może żeby lepiej zrozumieć jego powołanie, trzeba by mówić, choć to może nie brzmi za bardzo po polsku, Jan Zanurzający, czy Jan Zanurzacz. Co robił? Przychodził do niego człowiek nad Jordan, koło Jerozolimy, koło Betanii. To tam, w tym miejscu, gdzie Jozue przeprawił się z narodem wybranym, wracając z Egiptu, wchodząc do ziemi obiecanej. I Jan stoi w tym samym miejscu. Przychodzą do niego ludzie, a on jakby przypomina im: wróć do tych uczuć, do tego przeżywania wiary, które mieli twoi ojcowie, gdy w tym miejscu, w którym teraz jesteś, przeprawiali się, by wejść do ziemi obiecanej. Ślubowali wtedy wierność, nieśli uroczyście Boże przykazania, by ich przestrzegać. Ślubowali ich przestrzeganie, byli pełni nadziei, ale także byli w głębokiej więzi, w relacji z Bogiem. A co dzisiaj się dzieje z tobą? A? Ty dzisiaj taki nie jesteś. Dlatego Jan zanurzał człowieka, który, jak czytamy, wyznawał przy tym swe grzechy. Więc człowiek wyznawał swoje grzechy, Jan go zanurzał w wodzie, tak jakby zabierał mu życie, bo pod wodą człowiek żyć nie może, i potem go wynurzał. I wynurzający się człowiek pierwsze co robił, brał nowy oddech życia. Nowy oddech wychodził z wody i Jan mówił, aby ten się nawrócił, aby zaczął żyć w nowy sposób. Ten stary człowiek, grzeszny, bez relacji z Bogiem, miał umrzeć w tej wodzie, a oto ty jesteś nowy i zacznij żyć w nowy sposób. Przypomnij sobie to, jak żyli twoi przodkowie, to jak było kiedyś w twojej relacji z Bogiem i wróć do tego. Przychodzili do niego wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego to zanurzenie w rzece Jordan i wyznawali swe grzechy. Dlatego dzisiaj chciałbym bardzo zaprosić Cię do dobrego przygotowania adwentowej spowiedzi.
Tego, by oczyścić swoje serce, by na nowo zaufać Bożemu miłosierdziu. W tym rachunku sumienia niech pomogą wspomnienia tych wszystkich pięknych chwil, które przeżywałeś w relacji z Bogiem, bliskości Boga, Twoich deklaracji wobec Niego, chwil nawrócenia, które były w przeszłości, nawrócenia, spojrzenia na siebie przez Boże miłosierdzie, przez ten pryzmat Bożej miłości. I dzisiaj może na nowo trzeba wrócić, aby wyprostować doliny, aby obniżyć to, co jest przeszkodą, co jest tą górą czy wzgórzem. Przed nami jeszcze kilkanaście dni czuwania razem z liturgią Kościoła, razem z całą wspólnotą Kościoła, aby rzeczywiście na nowo przeżyć Boże Narodzenie. Możemy dbać o wszystko, co na zewnątrz, o ozdoby, klimat, nastrój świąteczny. Zadbajmy bardzo o takie osobiste spotkanie z Chrystusem. Z Chrystusem, który choć tak niepozorny, w Betlejem, lichym Betlejem, rodzi się po to, by ponieść moje grzechy na drzewo krzyża, by to wszystko, co mnie obciąża, brudzi, co mnie zaciemnia, rozpromienić swoim światłem. Adwent jest też po to, by na nowo usłyszeć takie swoje pragnienie, zrozumieć tęsknotę za spotkaniem z Chrystusem, za tymi prostymi drogami do Niego, które czasem są przysłonięte przez pagórki, wzgórza, doliny, które Jan nas zachęca, byśmy wyprostowali. Nie sami, ale z Bogiem.